Ukraina planuje rozpocząć wspólną produkcję broni z kilkoma państwami Zachodu, między innymi Norwegią, Danią, Litwą, Niemcami, Wielką Brytanią, Kanadą. Na liście partnerów Polska się nie znalazła. Ponadto prezydent Zełenski zaapelował do państw zachodnich o przekazanie dwudziestu pięciu setnych procenta swojego P K B na wsparcie przemysłu obronnego Ukrainy. Tylko w dwa tysiące dwudziestym piątym roku Kijów zabezpieczył czterdzieści trzy miliardy dolarów i na ten moment zabezpiecza czterdzieści procent swojego zapotrzebowania obronnego. Tylko od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Polska dostarczyła Ukrainie czterdzieści siedem pakietów pomocy wojskowej o łącznej wartości cztery i pół miliarda euro. Dodatkowo Polska umożliwia tranzyt broni z innych państw dla Ukrainy. Wspiera Ukrainę humanitarnie, gospodarczo, politycznie, ponosząc przy tym ogromne koszty, nierzadko kosztem swoich obywateli. Polska przekazała setki czołgów, w tym Leopardy dwa, także setki wozów bojowych oraz systemy artylerii, takie jak Kraby. Co więcej, Polska wyszkoliła dwadzieścia osiem tysięcy ukraińskich żołnierzy, co stanowi jedną trzecią wszystkich wyszkolonych żołnierzy przez kraje członkowskie Unii Europejskiej. Polska okazała się kluczowym wsparciem dla Ukrainy, szczególnie w początkowej fazie W. Okazała się też fundamentem do ukraińskiej obronności oraz szkoleń. Mimo tak rzeczowej, ogromnej pomocy Polski zostaliśmy ostentacyjnie pominięci w tak strategicznym, ważnym projekcie.